Pokażę Ci zaraz coś ciekawego. Unikatowy na skalę Polski mlekomat, gdzie możesz kupić świeże mleko prosto od krowy, od lokalnego rolnika. Jesteśmy dzisiaj na toruńskim Rubinkowie, na targowisku Manhattan i zaraz zobaczysz, jak to działa. Rozpoczynamy od zakupu butelki. Oczywiście można przyjść ze swoją, my akurat jej nie mamy. Wrzucamy monetę, wybieramy numer i odbieramy butelkę. A teraz czas na zakup mleka. Wrzucamy odliczone 3 zł za 1 litr, wkładamy pustą butelkę, naciskamy przycisk i dzieje się magia. Prawdziwe mleko od krowy. Próbujemy, zobaczymy, jak to smakuje. To mleko w moim odczuciu jest takie bardziej tłuste, takie bardziej pełne, mocno mleczne. W porównaniu z tym mlekiem z marketu, to tutaj w smaku to jest zupełnie inna liga. Osobiście jak miałbym wybrać takie pasteryzowane z półki, czy takie świeże prosto od krowy, to ja wybieram zdecydowanie to. Podsumowując, myślę, że warto wspierać lokalnych rolników i wybierać takie produkty jak to mleko, a takie płateczki to wchodzą normalnie jak złoto. A co ty sądzisz o tej idei i o prawdziwym, świeżym mleku od krowy? Daj znać w komentarzu.